Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Słuchajcie, co z tym paliwem? Coś ty zrobił, panie Putler, z tym paliwem? Wszyscy się pewnie zastanawiamy, co się dzieje z tym paliwem, kurczę. No jest masakrycznie drogie, osiem zeta. No dokładnie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, na razie sytuacja się ustabilizowała, no ceny są takie, a nie inne. Generalnie też nie wiem do końca, czym to jest spowodowane. Na pewno nie PiS-em i Kaczyńskim, tak jak większość na forach ludzi się wypowiada, którzy nie wiedzą, o czym w ogóle mówią, ale mniejsza o to, ja tutaj nikogo nie wychwalam, czy to P O, czy PiS, nieważne, to nie chodzi o to. Tylko że to generalnie nie jest wina PiSu ani P O. Paliwo na giełdzie podskoczyło do stu trzydziestu dolarów za baryłkę. Ja pamiętam czasy, gdzie ropa kosztowała nawet i dwieście złotych, dwieście dolarów za baryłkę. No, kiedyś grałem na giełdzie, to się tym interesowałem i cen, ceny nie były takie, słuchajcie, no ceny nie były takie. Dolar też nie był jakoś super tani. Teraz troszeczkę podrożał, ale no nie na tyle, żeby napompować te ceny paliw w takim wymiarze, jakie są obecnie. Jest to generalnie dla mnie to jest to sztuczne i no też po części spowodowane przez ludzi, Januszy i Grażyny, którzy zaczęli tankować te paliwa jak jakieś nienormalni, kurcze, kolejki, słuchajcie, do, do, do tych. Też generalnie ja takich kolejek nie widziałem, ale znam z relacji ludzi. No i, i, i skąd się też pojawiły limity na stacjach? No pojawiły się z tego względu, że właśnie, że logistyka nie nadążała z dostawami tego. Jak ludzie zaczęli na gwałt wykupywać te paliwo, no to zabrakło na stacjach. Co generalnie pogłębiało tą panikę, że niby nie ma paliwa na stacjach. A paliwo jest. Nasz kraj nie jest w stanie wojny. Dostawy są. Nawet, nawet nie od ruskich. Dostawy są no, z Kataru, czy tam coś, tankowce płyną. No paliwo jest. No, no, generalnie, no nieważne. Paliwo jest drogie. osiem zeta prawie za paliwo. Masakra jakaś. Mam dla Was, słuchajcie, alternatywę. Ta alternatywa stoi tutaj za mną. Mam dla Was propozycję, słuchajcie, tanich dojazdów do pracy. Zbliża się taki sezon, widzicie, słoneczko pięknie świeci teraz. Sezon letni już niedługo. Rowerek. I to nie jest rowerek zwykły, jest to rowerek elektryczny. Powiem Wam tylko tyle, że rowerami elektrycznymi jeżdżę od lat. Słuchajcie, przejechanie rowerem elektrycznym stu kilometrów to jest koszt dwóch, trzech, czterech złotych, w zależności jaki silnik zastosujecie. dwa, trzy, cztery złote, słuchajcie. Maks cztery złote, no. Ja jak jeżdżę rowerem przy moim stylu jazdy, bo ja używam jako do wspomagania tej jazdy, to w moim przypadku będzie jakieś dwa złote. Silniki tak mało zużywają, słuchajcie. Różnego typu silniki elektryczne do rowerów są. Podłączacie po prostu to do zwykłego gniazdka, bierzecie sobie baterię do domu, podłączacie do zwykłego gniazdka ładowarkę, ładujecie. Jak mówię, koszt przejechania, koszt ładowania tej baterii, przeliczając to na sto kilometrów, to wychodzi dwa do czterech złotych, mówię, w zależności od silnika, jak już mówiłem.
Także no polecam Wam przesiąść się na te, tego typu maszyny i nie nabijać, kurde, nie, wyda- nie marnować kasy na wydawanie na paliwo. To jest zajebista alternatywa, naprawdę. Powiecie, że no można też zwykłym rowerem. Można zwykłym rowerem też dojeżdżać do pracy, ale nie do końca to jest takie fajne, jak ktoś pracuje jeszcze fizycznie. No, jak ma, nie wiem, z dziesięć piętnaście kilometrów do pracy, no to przyjedzie spocony, już na starcie jesteś nieświeży w pracy, a to pozwala Wam nawet w garniturze, słuchajcie, jechać do pracy. Zasięgi rowerów elektrycznych dochodzą do stu kilometrów, słuchajcie, choć jest to zależne od stylu jazdy i oczywiście baterii, bo są i zasięgi i większe, i mniejsze, ale generalnie ja Wam polecam zelektryfiko-, zelektryfikować swój własny rower, który już macie. Na przykład takim silnikiem, jak ja mam w tej chwili, zobaczcie, spójrzcie na to maleństwo, on jest naprawdę malutki. Jest to silnik tak zwany centralny, montowany bez żadnych przeróbek w osi suportu, czyli wyciągacie to, co jest tutaj, wkładacie ten silnik, podpinacie pod baterię, zakładacie taki wyświetlacz lub inny i macie zelektryfikowany rower. Generalnie rozróżniamy na dwa typy silników. Są to silniki w piaście, czyli zintegrowany silnik w piaście koła lub centralny, jak Wam przed chwileczką pokazywałem, właśnie centralnie ułożony w osi suportu. Silniki hub montowane w kołach możemy jeszcze podzielić na bezpośrednie i przekładniowe. Wiem, dla laika brzmi to skomplikowanie. Bezpośrednie to są silniki po prostu najprostsze, jakie mogą być silniki. One stosunkowo są najtańsze, ale są najcięższe, ale najmniej awaryjne. Druga grupa to są przekładniówki. One są stosunkowo mniejsze, lżejszy, ale też mocniejszy. Przez to właśnie, że ma tą przekładnię wewnątrz, taką planetarną. No i trzecia grupa to są właśnie silniki centralne, jak tutaj mam zamontowany taki maluszek. Jest to najlepsze rozwiązanie w stosunku do masy, jeżeli chodzi o rower, bo jest ułożony centralnie. Niemniej jednak, jaki silnik nie wybierzecie, to i tak będzie taniej, słuchajcie, taniej, tańsze dojazdy do pracy. Ja od lat jeżdżę rowerami ze wspomaganiem elektrycznym. Sam dwa lata dojeżdżałem do pracy. Lato, jesień, zima, wiosna, cały rok. Także da się, naprawdę da się, to jest tylko kwestia ubioru, ale wy nie musicie. Jeżeli chcecie zaoszczędzić w lato po prostu, to w lato przesiądźcie się na elektryka. Takie zestawy do elektryfikacji nie są zbyt drogie, jak mogłoby się wydawać, w porównaniu na przykład do rowerów yy, stricte elektrycznych. No jeżeli kogoś stać, to oczywiście polecam kupić sobie nawet elektryka, ale jeżeli nie, no to możecie kupić sobie silniki, chociażby zobaczcie, taki silniczek jak ten tutaj, przekładniowy, bardzo go polecam, jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony. Macie silniczek bafang centralny, zobaczcie tutaj, możecie sobie zobaczyć moje testy. T S D Z, czyli to jest też napęd, który aktualnie mam tutaj w rowerku, tu też możecie zobaczyć.
Jak i wiele, wiele innych filmów też znajdziecie na moim kanale. Wiele filmów znajdziecie, słuchajcie, na moim kanale z montażu, eksploatacji, testów, różnych rozwiązań. To jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam na mój kanał, przejrzyjcie sobie moje materiały, a na pewno wybierzecie coś dla siebie. Naprawdę polecam, bo w dzisiejszych czasach to jest najlepsza alternatywa. Zróbmy w Polsce drugą Holandię. Naprawdę. W tym krótkim odcineczku chciałem Wam właśnie tyle powiedzieć. Jeżeli podobał Ci się materiał, to daj łapeczkę w górę. Zasubskrybuj kanał też, jeżeli jesteś nowym oglądaczem, a będziesz powiadomiony o każdym kolejnym filmie pojawiającym się na moim kanale. No jeżeli chcesz mnie wesprzeć, słuchaj, no po prostu postaw mi kawę, link masz w opisie filmu. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!